Cześć, cześć, witajcie wszyscy. Mam dla was dzisiaj ciekawy building po Królową Lodu. Wczoraj graliśmy na streamie, bardzo mnie się spodobało. Chciałbym wam zaprezentować. Oczywiście wiadomo, główny, Królowa Lodu, profit. Zwiększa obrażenia zadawane zamrożonym wrogom o 14%, uderzeniem sejsmicznym zamraża wrogów na 2,75 sekundy. Bardzo fajna sprawa. <laughs> Tu mamy atak z wyprzedzeniem. Tu może być... Gdzieś było jeszcze... Wyprzedzenie. A to nie. To atak z wyprzedzeniem. Było z czymś. Następne premie, jakie ja sobie boostuję. Zwrot do nadawcy. Jest to zmierzch bogów, który daje dla mnie uderzenie sejsmiczne powraca do pierwotnego miejsca uderzenia, zmniejsza obrażenia oraz siłę trafienia uderzenia sejsmicznego 25%. Antony z waty stalowej. Czwórka na parkiet. Uderzenie sejsmiczne pozostawia na koniec pulsujący obszar o promieniu pół pola, który zadaje 56 punktów bazowych. Bla, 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 bla. Od energii, bla, bla, numer oraz odbija pustaki w jego obrębie. Nie wiem, tutaj coś brakuje, jak przy każdym większości tych. Następnie dałem sobie awangardzistę Mańkuta, który ma uskok i skraca mi czas odnowienia uderzenia sejsmicznego 27%. Ja po prostu miał często. Jedno za drugim, jedno za drugim. No i drugą rzecz, którą sobie boostuję, to jest wieża elektryczna. No bo skoro mam dwa skille, tam przemieszczenie się tam pół biedy. Więc dałem sobie faza dzikiego fragmentu, który ma ładunek błądzący. Wieża elektryczna powoduje ból, zadając 50% obrażeń ataku w każdej sekundzie przez 3 sekundy. Więc fajne, tak jak coś nawet nie przeżyje, to będzie po prostu przez ból też dobijane. No i dałem sobie wyższe napięcie, spec porażacz faza, który zwiększa ogólnie obrażenia wieży elektrycznej o 33%. Tutaj sobie już możecie dowolnie mieszać.
Może być coś przesunięcia fazowego. Możecie sobie wtedy coś dorzucić do pistoletów jakiegoś. Możecie sobie dać wydłużenie czasu, zmniejszenie kosztów uderzenia burzącego, elektro, szok. Chodzi nawet tyle roboty. Generowanie fragmentów to nie bardzo, to nie pasuje do tej postaci. Co tak traficie, to możecie sobie zboostować. Możecie sobie zboostować jakiś karabin. To już tak jak mówię, to już jest dowolność. Czy na przykład obrażenia krytyczne od broni. To takie, wiecie, to już jest dowolność. Chodzi generalnie sobie, że tą samą piąchę sobie zboostować. No niestety zepsuło nam się troszeczkę. Nie mamy w tym momencie misji fajnej, więc wejdziemy sobie po prostu randomowo gdzieś na mapę setkę. Fajne były te właśnie 10-minutowe misje, można było sobie wejść, wszystko szybko sobie zrobić i tak dalej, i tak dalej. No trudno się mówi, żyje się dalej. Aha, tutaj zamiast tego ataku, tak samo w profitach drużynowych, może w zależności jak kto się czuje, można sobie jakąś przeżywajkę sobie dać. Wtedy po prostu jak ktoś będzie padał czy coś, to po prostu żeby miał to miejsce, żeby dodatkowo, znaczy miejsce dodatkowo, żeby miał to życia troszeczkę. Ale to już jest tak jak mówię, kwestia indywidualna. Każdy sobie musi zagrać, popatrzeć po swojemu. Zobaczymy, czy dzisiaj serwery normalnie będą startować, bo wczoraj to była tragedia. Bardzo, bardzo, bardzo mi się podoba. Tak, na śmiechu wczoraj bawiliśmy się dobrze na streamku, więc kombinowaliśmy troszeczkę buildów. Bardzo, bardzo śmieszny taki buildzik, przyjemny. Ktoś się lubi pobawić troszeczkę, to macie teraz tyle możliwości tworzenia różnych rodzajów buildów, więc dla każdego coś się znajdzie. A ten mi się spodobał ze względu na jedną rzecz, ale to zaraz wam pokażę. Wczoraj mieliśmy stado gruchotaczy i bawiliśmy się z nimi. A teraz sobie dam tutaj.
Dobra, trzecia kategoria. Damy radę. Będziemy bronić trzech atlasów. Poszukaj w strefie, a potem te atlasy.
Siema. Patrzcie. To jest coś pięknego.
Patrzcie, pyk. Jak to pięknie działa. No oczywiście mamy jeszcze wieżę, no to możemy wieżą elektryczną. Ona ma akurat ból, tak samo właśnie, to jest to, co mówiłem, że ona będzie wykańczała tym bólem. Ale chodźmy popatrzeć na jakiegoś grubego zwierza. Tam jest gruby zwierz. Idziemy do tego grubego zwierza. Pasowało sobie to troszkę oczyścić, bo oni mi tu będą za chwilę pewnie przeszkadzać. No właśnie, czachomiotki, nie czachomiotki. To jest, pokazuje też, że to jest misja seteczka, no nie? Żeby nie było. Dobra, chodźcie, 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 chodźcie tu do mnie. Gruchotacz niech tam sobie zostanie. I patrzcie, bach. Przecież to rozwala na hita. <laughs> Zostało tyle, co nic po nich. Drobnica po prostu leczy sobie jak... Pyk. Nie podnoś się. Dobra, powybijajmy szybko. Patrzcie. <laughs> To jest coś fajnego. To mnie się tak wczoraj spodobało, jak sobie bawiliśmy się z gruchotaczami. No i fajnie było z ogniowym. Zrobiło go na fizyka nagle. No co, no co, no co. I patrzcie. Można się nim bawić, a energii mi zabrakło. Bawiłem się. No co, panie gruchotacz? <laughs> Jak się ładuje, to po prostu działa to przepięknie. Można sobie tak ładnie tyłek uratować. No to chodź, masz. Jeszcze patrz, jakie ładne obrażenia też on stosunkowo dostaje. Ogłusza go. No i tym sposobem się możemy bawić, tak? Bardzo fajna sprawa, no bardzo wesoła sprawa, tak naprawdę, no mi się bardzo spodobało. Padacie z jakąś grupkę, bach, rozwalacie. Wszystko zamraża. Wieża elektryczna dodatkowo. O.
Cel jest dość ulotny. Szukaj dalej.
Pyk. Dobijacie. O, jakaś czachomiotka mnie będzie, no nawet dwie. Będą mnie denerwować. Pasowało jakiś szybkości obozik zrobić. Gruchotacz no pięknie po prostu schodzi na tym. Można się zawsze fajnie uratować przed nim. Jakiś obozik gdzieś. Normalnie to jest pełno wszystkiego, a tak jak teraz to...
Pach. A nie trafiony. Zabawa jest przednia. Naprawdę gorąco każdemu polecam. Jeżeli ktoś ma Królową Lodu, bardzo fajny bohater. Wiadomo, najlepiej jak on by zakończył tam to znaczy zamrożenie na samym końcu. Czyli gdzieś mniej więcej w tej pozycji. Fobii. O. I on jak sobie zostanie w tym polu, to patrzcie, że dodatkowo obrażenia będzie dostawał. Ale no zabawa jest fajna, fajne coś nowego, fajny ten skill, strasznie mi się spodobał. Czemu jak na złość nie mogę żadnego obozu znaleźć?
Cel zlokalizowany.
O.
Gdy będziesz gotowy, postaw atlas na celu.
To samo na obozach.
Aby rozstawić atlas, musisz wybudować podpory dla celu.
Dajemy sobie tak. I patrzcie, co się dzieje. Elegancko to działa, bardzo fajnie, bardzo tak zabawnie to wygląda. Dwóch. Fatality, jak z Mortal Kombat starego. No coś fajnego, tak? Coś innego, coś fajnego. Jeszcze jakiś jeden obozik jest? Jest jakiś jeszcze jeden obozik. Nawet dwa są. Kryształ, no to ładnie. Troszeczkę za wcześnie. Troszeczkę za wcześnie sobie kliknąłem, ale damy sobie radę. A nie damy sobie, ale to spokojnie. Na nas go dokończymy. Zawsze się sobie kliknąłem po prostu i uderzyłem burzą. O. Ale obóz też nie jest dla niego problemem. Patrzcie, praktycznie. Pszczółki oczywiście. Dobra, zaraz idziemy tam do drugiego obok. Skoro już tu jesteśmy. No weźmy sobie. Dał to zniszczyć, a nie. A. Można sobie zawsze zrobić tak, że po prostu jednego.
Jednego sobie zawsze możecie z jednej strony uderzyć, tam wam zamraża, tu możecie zrobić sobie w tym momencie coś drugiego. No ale działa to naprawdę kapitalnie, no nie można powiedzieć. Gdzieś tam jeszcze ktoś przeżył, a jest druga strona. Chodź tutaj do nas, gdzie tam uciekasz? Cześć. I fatality. <laughs> Bardzo takie fajne, przyjemne. Patrzcie, z obozem też jako tako nie ma żadnego problemu. Wiadomo, trzeba sobie troszeczkę to zsynchronizować, troszeczkę poćwiczyć, żeby nie... Tak jak ja zrobiłem, że rzuciłem sobie od razu za jednym razem wszystkie spele i za chwileczkę niczego nie miałem. O, jest gruchotacz. Ciekawe, czy nam to wyjdzie to samo, co wczoraj. Wczoraj mieliśmy coś pięknego. Raz jeszcze się pobawimy. Chodź tu. Chodź się tu. Tu, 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 tu. Chodź, chodź, chodź. Ty tam nie jesteś mi potrzebny. Wczoraj tak uderzyliśmy. To z ogniowego zrobiło... O, właśnie, widzicie? Z ogniowego zrobiło nam fizyka. <laughs> Coś fajnego, coś innego. Zamrażając go po prostu automatycznie spowodowało, że się zrobił... Z automatu zrobił się fizyczny. Niby się tam coś pali. Próbował się zapalić, ale coś nie mógł się zapalić. Chodź, chodź, chodź. Chodź, chodź, chodź. To jest rewelacyjny sposób na to, żeby zatrzymać gruchotacza. Mam nadzieję, że taki poradniczek wam się podobał. No niestety nie ma tych misji takich 10-minutowych, żeby to w miarę szybko ogarnąć. Więc po prostu wydaje mi się, że taka forma będzie też spoko, by wejść, pobawić się. Samemu walczę w tym momencie, więc no, jestem bez żadnego boosta, ale to sami zwróciliście uwagę, jak to po prostu pięknie wszystko schodzi. Nie ma najmniejszego problemu. Strefa przemysłowa to tutaj wiecie. Są miejsca na śrubki. Więc dość fajnie to wszystko schodzi. Kto ma, jak najbardziej polecam pobawić się. Build jest naprawdę fajny. Przyjemnie się gra. Coś fajnego, coś wesołego. Obrażenia też ma dość spore, więc można się normalnie na misjach bawić. Dzięki wszystkim, do zobaczenia. <laughs> Do następnego jakiegoś poradniczka.